The Inquisitor's zeal uh, was related to the desire to save the souls of heretics.
Zapał inkwizytorów wiązał się z ich pragnieniem ocalenia dusz heretyków.
The heretic was misguided.
W ich oczach heretycy to ludzie sprowadzeni na manowce, ludzie, których czeka wieczne potępienie za to, że zboczyli z drogi wskazanej przez Kościół rzymskokatolicki.
The heretic was going to be condemned to hell. It didn't, the heretic did not follow the path laid, laid for uh, the, the individual by the Roman Catholic Church.
Polowanie na ludzi trwa. Inkwizytorzy chcą zgładzić wszystkich doskonałych. Jeśli mają raz na zawsze położyć kres herezji, katarzy muszą zniknąć z powierzchni ziemi. Bernard Gui przegląda protokoły z przesłuchań mieszkańców wsi. Nikt nie ujawnił miejsca pobytu doskonałych. Pierre Maury ucieka przez góry, by schronić się w Hiszpanii. W Montaillou już nigdy nie będzie bezpieczny. Pierre Clerc oddaje się swym zwykłym uciechom. Na liście jego kochanek jest wiele miejscowych kobiet. Jego władza i wpływy jako księdza i spowiednika powodują, że nie zostaje zadenuncjowany. Romans Beatrice z księdzem już się skończył. W aktach jest wiele informacji o niej i o pozostałych mieszkańcach wsi.
In many ways, Beatrice was a modern woman.
Beatrice była pod wieloma względami kobietą nowoczesną.
She had several lovers, including two priests, who she said were the most ardent of lovers, which was important to her, apparently.
Miała kilku kochanków, w tym dwóch księży, którzy, jak wyjawiła, byli najbardziej namiętni. Poza tym sprzyjała herezji.
Uh, she was sympathetic to the heresy.
Doskonali zniknęli z pola widzenia. Guillaume'a Autier uważano za zmarłego. Mija osiemnaście miesięcy. Na początku roku tysiąc trzysta dziesiątego informator inkwizytorów zdradza kryjówkę Piera. Jako doskonały jest dla inkwizytorów łakomym kąskiem.
Gdy prowadzono go na stos, Pierre Autier powiedział: gdyby starczyło mi czasu, nawróciłbym wszystkich. Wielu wieśniaków dokłada do ognia, by udowodnić swą lojalność wobec inkwizycji. Dziesięć lat później. W tysiąc trzysta dwudziestym roku życie czterdziestu rodzin z Montaillou wróciło na stare tory. W społeczności wysoko ceniącej honor skazani muszą nosić na ubraniu żółty znak hańby. Herezja, choć zduszona, nadal się tli. O nauce katarów ludzie mówią szeptem. Wciąż o niej pamiętają. Podobno jeszcze kilku doskonałych pozostaje w ukryciu. Kolejne pokolenie dziewcząt jest deprawowane przez proboszcza. Ambitni księża odkrywają, że współpraca z inkwizycją przynosi profity i sławę. Należy do nich Jacques Fournier, ksiądz, który zdobył wykształcenie w Paryżu. W tysiąc trzysta siedemnastym roku zostaje biskupem Pamiers. Przestudiowawszy akta procesu przeprowadzonego dziesięć lat wcześniej przez Bernarda Gui, dochodzi do wniosku, że wiosce nadal grozi herezja. Inkwizytor wzywa mieszkańców Montaillou na kolejną turę przesłuchań. W latach tysiąc trzysta osiemnaście dwadzieścia pięć Fournier wszczyna dziewięćdziesiąt osiem procesów o herezję. Przeprowadza pięćset siedemdziesiąt osiem przesłuchań oskarżonych i świadków. Drąży sprawę za sprawą i przeszukuje dom po domu, by w końcu zerwać ukrytą katarską sieć, która osnuwa Montaillou od pięciu pokoleń.
Fournier nie tylko prowadzi tę krucjatę z fanatycznym zapałem, lecz także drobiazgowo ją dokumentuje. Jego protokoły są najbogatszym źródłem historycznym dotyczącym życia codziennego w czasach inkwizycji średniowiecznej. Fournier uważa, że najdrobniejsze szczegóły mogą okazać się sidłami, w które schwyta heretyków.
Jacques Fournier urgently wanted to stamp out heresy.
Jacques Fournier był owładnięty obsesyjnym pragnieniem wyplenienia herezji.
And because of this, he made sure that his scribes wrote down every detail of what the villagers who were being deposed said.
Z tego powodu pilnował, aby skrybowie pieczołowicie zapisywali wszystkie szczegóły podane przez podejrzanych podczas przesłuchań.
He also made sure to question them relentlessly on every aspect of their lives.
Wypytywał mieszkańców Montaillou o najdrobniejsze aspekty ich życia. dwudziestego szóstego czerwca tysiąc trzysta dwudziestego roku. Fournier wzywa na przesłuchanie Beatrice de Planisol. Gdy Beatrice stawia się przed świętym trybunałem, informuje ją, że jest podejrzana o herezję i pyta, czy miała kontakt z doskonałymi. Beatrice przyznaje, że spotkała ich ponad dwadzieścia lat temu. Miałam zaledwie siedemnaście lat, gdy widziałam Pierre'a Autier przy wykonywaniu obowiązków notariusza. Na prośbę mojego małżonka, szlachcica Berangera de Roquefort, sporządził wtedy akt sprzedaży pewnych dóbr. Potwierdziłam wolę sprzedaży, a Pierre Autier wypisał akt notarialny. Odbyło się to dwadzieścia cztery lata temu i nie miał on wówczas reputacji heretyka. Fournier nakazał Beatrice stawić się w następny wtorek, by zeznała to pod przysięgą. Lękając się kolejnego spotkania z Fournierem, Beatrice ucieka w towarzystwie młodego księdza, swego kochanka. Zatrzymują ich jednak ludzie Fourniera. Beatrice zostaje uwięziona. Z zeznań Beatrice de Planisol. Uciekłam, gdyż bałam się, że biskup ukarze mnie za to, czego dopuściłam się w związku z herezją.
Pierre Clerc obnosi się ze swą pobożnością i grozi tym, którzy znają jego grzechy, by ich nie wyjawiali. pierwszego sierpnia tysiąc trzysta dwudziestego roku. Przedmioty znalezione przy Beatrice ukazały ją w fatalnym świetle, gdyż rzuciły na nią podejrzenia o czary. Na polecenie Fourniera skryba sporządza spis rzeczy szlachcianki, które według inkwizytora służyły rzucaniu uroków. Są to dwie pępowiny znalezione w sakiewce podejrzanej, płótno przesiąknięte krwią, najprawdopodobniej miesięczną, nasienie jarmużu, nadpalone kadzidło w skórzanym woreczku, lusterko i mały nożyk owinięty w szmatkę oraz kromka suchego chleba. Beatrice broni się, tłumacząc, że są to środki lecznicze.
Alors, dis-moi ce que
Fournier w milczeniu wysłuchuje wyjaśnień i, co ciekawe, nie wypytuje jej o kromkę chleba. Dowód czci dla doskonałych. Stawia sobie ważniejszy cel. Beatrice zostaje wtrącona do wieży. Stąd już nie ucieknie. Fournier nadal prowadzi przesłuchania mieszkańców Montaillou. W końcu pewna młoda kobieta przerywa zmowę milczenia. Grazit Lizier oświadcza, że nie dopuściła się odszczepieństwa, gdyż w heretycką filozofię wprowadzał ją nie kto inny, lecz sam ksiądz proboszcz. Dziewczyna ujawnia, że Pierre Clerc jest nie tylko zbereźnikiem, lecz także katarem. Z zeznań Grazit Lizier. Pozbawił mnie dziewictwa w stodole, gdzie składowana jest słoma. Nie użył przemocy. Potem posiadł mnie wiele razy. Nie miałam wyrzutów sumienia, że obcuję z księdzem, bo było to przyjemne zarówno dla niego, jak i dla mnie.
Assieds-toi et reprends.
It was very hard for Fournier to, to crack the code when it came to Clerc, to prove that he was a heretic, or at least that he was a wayward priest.
Fournierowi trudno było rozszyfrować klerga i udowodnić, że był heretykiem lub przynajmniej, że nie dochował wierności Kościołowi. Gdy Grazit wyjawiła, że miała z nim romans i opowiedziała, jak usprawiedliwiał ich zbliżenia, wygłaszając heretyckie poglądy na temat tego współżycia, Boga, cudzołóstwa i spowiedzi,
When Rosita finally spoke about her affair with him, and more importantly, spoke about how he had rationalized the affair to her, how he, his heretical ideas about sex, about God, about confession, um, about adultery.
Fournier znalazł punkt zaczepienia. Przycisnął Beatrice.
Um, this opened the way for Fournier, and he was able to press Beatrice.
Podczas dziewiątej sesji z Fournierem Beatrice się załamała. Potwierdziła słowa Grazit i przyznała, że klerk jest sprzedajny i kłamliwy. Wyznała też, że wielokrotnie oddawała się proboszczowi, nawet w kościele. Z zeznań Beatrice de Planisol. Często pytałam go, jak może tak grzeszyć, a nazajutrz celebrować mszę. Odparł, że prawdziwą spowiedzią jest spowiedź przed Bogiem, który zna nasze grzechy, zanim je popełnimy i który jako jedyny może je odpuścić. Dla Fourniera to dowód, że ksiądz jest heretykiem. Inkwizytor pyta Beatrice, czy klerk mówił coś o sądzie ostatecznym. Powiedział, wszyscy staniemy przed sądem Chrystusowym, lecz wielu jest wezwanych, a mało wybranych. Ta garstka wybrańców to doskonali i ci, którzy otrzymali od nich błogosławieństwo przed śmiercią.